Nagrywa się? Nagrywa. Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w drugim odcinku podcastu Niewymierne. Dzisiaj będziemy mówić o uwierzeniu w udanie, o uwierzeniu w siebie, o pewności siebie, o charyzmie. Ha- charyzmie? Charyzmie? Mm, napisałbym to przez Z, ale jak się mówi charyzmie, to brzmi to dziwnie. Anyways, to wszystko zostało przeze mnie obtoczone w pszen, takiej pszennej warstwie metafory i będziemy ogólnie rozmawiać o makaronie dzisiaj. Więc jeżeli lubicie makaron, możecie sobie w międzyczasie zrobić makaron albo zamówić makaron um, i w sumie poczuć się jak kluska <laughs> jakaś taka. Słuchajcie, ja dzisiaj mam jakiś taki ciekawy dzień, jeżeli chodzi o mówienie, bo nagrywam to drugi raz, ten wstęp na, nagrywam drugi raz, ale myślę, że ma to sens. Ma to sens w kontekście pozawijanego spaghetti. Także przechodząc dalej. Zacznę od tego, że za każdym razem, kiedy pojawiał się kierowany do mnie komunikat więcej wiary w siebie, wywoływało to we mnie takie zdumienie, trochę taki dysonans, trochę takie, takie poczucie braku adekwatności, ponieważ jak to? Ja się czuję pewną siebie osobą. Czuję się odważną osobą, czuję się charyzmatyczną osobą i czuję, że ujawniam to, będąc na przykład w grupie. Czuję, że znam moje poczucie własnej wartości. Um, czuję, że pokazuję mój styl. Akurat w zeszłym odcinku mówiliśmy o pokazywaniu się i czuję, że pokazuję siebie. Nie boję się oceny. Wyrażam swoje zdanie, nawet jeżeli uważam, że może ono zostać odebrane jako bardzo kontrowersyjne. Jednak ostatni tydzień i wiele sytuacji, które miały miejsce, pokazało mi, że tak naprawdę to, to wszystko, o czym teraz mówię, jest trochę taką, jest ważną częścią wiary w siebie, tej pewności siebie, charyzmy, natomiast jest to trochę taki makaron al dente, z którym ja wychodzę, że to nie są do końca takie miękkie kluski, które we mnie siedzą.
Natomiast jeżeli chodzi o takie faktycznie uwierzenie w siebie, uwierzenie w udanie się czegoś, jeżeli chodzi o to, okazuje się, że tak naprawdę ten makaron może być bardzo często rozgotowany, to co we mnie siedzi, i często odnajduję w różnych czynnikach takie widelce, czyli właśnie jakieś sytuacje, może jakieś osoby, może jakieś konkretne mm, takie rzeczy, zagadnienia, które jak nawijają ten makaron, ten, ten miękki makaron, no to uruchamia się we mnie takie, takie poczucie, jakby te wszystkie wnętrzności ze mnie wychodziły. Poczucie ogromnej wrażliwości, takiego właśnie rozgotowania. I po angielsku możemy powiedzieć o vulnerable. I jest, uważam, to bardzo fajny przymiotnik, który z jednej strony określa właśnie tę wrażliwość, lecz jest też w nim dużo takiej samej podatności właśnie na zranienie, wyjścia z czymś i właśnie narażenia się, można powiedzieć. I kiedy przychodzi co do czego, to wiecie, idąc w pewny siebie sposób, kiedy właśnie na przykład w zeszłym tygodniu udało mi się usłyszeć wiele bardzo miłych słów, to dotarło do mnie, że to, co pierwsze mi przychodzi w reakcji, to jest zaskoczenie. To jest takie wow, właśnie takie rozczulenie. Automatycznie czuję, jakby ten taki mój makaron al dente, z którym ja wychodzę, który pokazuję, który jest czymś dla mnie takim pewnym, mogę powiedzieć, nagle dostaje wody, zostaje nakręcony na widelec i czuję się jak bardzo, bardzo miękka klucha. No i w niedzielę ostatnio siedzę sobie właśnie po całym tygodniu, analizując różne wydarzenia, a był to bardzo intensywny tydzień. Był pełen spotkań z różnymi osobami, był bardzo pozytywny, był pełen takich miłych interakcji. Tak dodając do tego mój niedzielny experience związany z Trochę taką myślą na temat tego, co chcę robić, jak wiele rzeczy chcę robić, w jaki sposób chcę sobie zorganizować rzeczy związane z moją pracą, z nauką, z egzaminami. Właśnie głównie to był taki um, bodziec ostateczny, taka kropla, która przelała właśnie cały mój zbiornik przemyśleń um, tamtego dnia. Um, też twórcze rzeczy, moje koncepty, projekty. Tak, to co się okazało, to to, że bardzo szybko przychodzi mi jakiś taki przykry scenariusz na to, że um, czy i, że potrzebuję włożyć w to wszystko bardzo, bardzo dużo siły, żeby mieć takie poczucie, że może mi się udać z tym wszystkim. Za oknem jest mucha, która mnie bardzo rozproszyła teraz. W każdym razie, że potrzebuję to wszystko zorganizować tak jakby od razu pierwszy scenariusz, który mi przyszedł w tym wszystkim, to był jednak ten przykry scenariusz. I tak samo analizując właśnie moje reakcje na to, ile pozytywnych rzeczy udało mi się usłyszeć w tamtym tygodniu, na to, jak bardzo one mnie właśnie rozczuliły, jak mnie zaskoczyły wręcz, to przyszła do mnie ta myśl a propos tej wiary w siebie, a propos uwierzenia w udanie, że no to jest ten mój miękki makaron. Kiedy przychodzi reakcja, wow, ale, ale jak to? Ktoś naprawdę w takim natężeniu może uważać? Ktoś może w takim, w taki sposób chcieć mnie słuchać na przykład? Um, I wiecie, to są trochę takie, takie papierowe kulki, które mo- albo nie, inaczej, jak się rzucało um, Boże, jakieś takie przypom- wspomnienia z podstawówki albo z jakichś filmów, jak, nie wiem, teraz mi przyszło do głowy, jak się brało jakiś, jakąś taką, jakiś taki papier, nie wiem, czy to papier toaletowy, czy zwykła kartka, właśnie się namaczało i się tym rzucało o ścianę, to albo nie wiem, nie wiem skąd mi to przyszło do głowy. Ja nie wiem, to jest bardzo abstrakcyjne, mi się wydaje, bardzo absurdalne, ale przyszło mi coś takiego do głowy. Jeżeli ktoś ogarnia to, co, to, co teraz jakby tutaj się dzieje, <laughs> zostało przedstawione, to możecie sobie to zwizualizować. Kiedy przychodzi do czego i mam jakąś taką miękką papę papieru, która wali w ścianę, albo mam te widelce i mam wrzątek, który rozgotowuje ten makaron, to się okazuje, że o wow, Silly me. Takie nagle czuję, że po prostu z takiego, z takiej pewności, z takiej właśnie odwagi i z takiej, z takiego yes, that's me. I po prostu czuję swoją siłę. Nagle przychodzi, wiecie, taki promyczek, że wow, ale w praktyce na, naprawdę tak jest, że, że są te fajne rzeczy. Um, że ja nie potrzebuję... Wiecie, nawet mi aż brakuje słowa, żeby to inaczej opisać, aniżeli jakimś takim porównaniem. W ogóle mogę wam powiedzieć, że mm, a propos chociażby tych fajnych wydarzeń z ostatniego tygodnia, to yy, pojechałem do Warszawy yy, na nagrywki podcastowe i, i wtedy zresztą yy, przyszło do mnie, że jeżeli chodzi o dzielenie się swoimi przemyśleniami, opowiadanie o czymś, bardzo często robię od razu jakieś, to jak, w jakiejś takiej abstrakcyjnej formie, w formie jakiegoś takiego porównania, jakiejś takiej metafory. Um, mam wrażenie, że bardzo od razu te słowa tworzą obrazy i mam takie poczucie, że nie umiem czegoś w normalny sposób powiedzieć. Um, zwłaszcza jeżeli robię to w intuicyjny sposób, kiedy naturalnie siadam i zaczynam mówić, opowiadać, aniżeli kiedy na przykład... Bo jakbym sobie usiadł teraz i ładnie wszystko to rozpisał w takiej formie, um, mogę powiedzieć, bardziej rozprawkowej, jeżeli chodzi właśnie o przemyślenia, no to jak najbardziej jest wprost. Uda mi się wyciągnąć taki przekaz wprost, żeby to było gołe, bez makaronu, bez, bez kulki papierowej, jakiejś papki. Ale właśnie wtedy komunikat, który do mnie dotarł, to wow, ale to jest właśnie super, że ty masz taki sposób opowiadania historii, opowiadania przeżyć. I właśnie te wszystkie krople wody, te wszystkie widelce z ostatniego tygodnia trochę tak sprawiły, że w niedzielę po takim zaobserwowaniu tych reakcji we mnie Myślę sobie, wow, to jest mój czas, żeby się wyryczeć. Tak bardzo potrzebuję się wyryczeć. Bardzo potrzebuję zaopiekować się tymi miękkimi częściami mnie, które wychodzą w takich sytuacjach. I bardzo potrzebuję zaopiekować się też tą miękką, trochę taką gąbczastą, jak ten rozgotowany makaron, wiarą w siebie. Um, ponieważ jest to czynnik, którego może mi częściej brakować, niż mi się wydaje. Jest, ma ona w ogóle wokół siebie dużo takich gwiazdek, takiego błysku, takiego brokatu, jak sobie o tym myślę. Jest właśnie takie bardzo delikatne i potrzebuję dać sobie do tego większy dostęp. Mam teraz nawet takie przemyślenie, że bardzo dużo jak się mówi o tej pewności siebie w ten taki odważny sposób, w ten taki charyzmatyczny sposób, to bardziej właśnie na tym skupia się swoją uwagę. Też dużo z mojej perspektywy i w moim przekonaniu, z tego co właśnie udało mi się zauważyć, um, idzie to wtedy w stronę tego takiego samorozwoju, motywacji, um, polepszania siebie. Tego bardzo nie lubię. Tutaj dla osób słuchających pokazuję palcami cudzysłów. Um, I w taką, w takiej coachingowej stronie często jest to takim makaronem al dente po prostu. I tak jak mi się wydawało, że jeżeli chodzi o takie pokazanie tej pewności siebie, poczucia własnej wartości, że jestem w super miejscu, tak później, kiedy pomyślę o takiej prawdziwej, wewnętrznej, błyszczącej wierze w siebie, to myślę trochę właśnie o takim moim rozgotowanym ciele wtedy, które jest, które rozpływa się pod wpływem tego, że usłyszy większe natężenie miłych słów niż się spodziewało. Że, że to wystarczy, że i to jest tą miękką kulką, która po prostu we mnie wtedy uderza. I myślę sobie, wow, ale Wren, tobie tak, dla ciebie to naprawdę jest takie zaskakujące. Więc to była taka moja myśl i wiele ona wprowadziła do mnie. Myślę, że fajnie jest sobie zdać sprawę właśnie z takich mocniejszych, z takich jakby surowszych, ale też, też z takich bardziej rozgotowanych części nas samych. Nie patrzeć na te takie nasze uzewnętrznianie się w sposób zero-jedynkowy. I, i tyle. I fajnie jest zadbać tak naprawdę o ekspresję tej, tej wiary w siebie, naszej odwagi w różny sposób, ponieważ jak się okazuje, to one też mają swoje oblicza, to one też mogą zostać przyrządzone, ugotowane na wiele sposobów. Um, I fajnie jest się im przyjrzeć, fajnie jest pomyśleć o tym, z jakich składników się składają. To tak samo jak makarony mają różne formy. Możecie zresztą powiedzieć, jaki jest wasz ulubiony. I też mogą być z różnych mąk, więc wydaje mi się, że to tyle. Mam wrażenie, że teraz mam jakieś takie momenty zwiechy. Udało mi się powiedzieć to, na czym mi zależało. I równie zależy mi na tym, żebyście zaopiekowali się swoim makaronem. I fajnie jest też znaleźć miskę, do której można przełożyć ten najbardziej rozgotowany makaron, podzielić się, pozwolić sobie na bycie vulnerable. I tyle, słuchajcie. Wierzcie w siebie, więcej wiary w siebie. Tej takiej błyszczącej, a nie tylko takiej al dente pewności. Chociaż ta al dente pewność również jak najbardziej jest super. I też wszystkim tego życzę. Jeżeli czujecie, że jest to coś, czego wam brakuje i jest to coś, z czym chcielibyście więcej posiedzieć i może pogotować. No, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Bardzo cieszę się, że jesteście i, i tyle.